Cześć, witam wszystkich następnego dnia z Kapsztadu. Aktualnie jesteśmy na Cape Point i zdobywamy, no w sumie przylądek Dobrej Nadziei. Przyjechaliśmy tutaj autobusem z zorganizowaną wycieczką, ponieważ tak chyba bardziej się opłacało. Wejście tutaj kosztowało trzysta randów. Potem lecimy jeszcze na plażę z pingwinami, co kosztowało sto pięćdziesiąt randów. No nic, będę wam pokazywał, jak to wszystko wygląda. Plusem podróżowania poza sezonem jest to, że jest, e, tutaj dość mało ludzi. Powiedziałbym, że jest około, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt osób może. Nie, obiekt jest tak wielki, że to się rozmywa i czujemy się, jakbyśmy byli tutaj wręcz sami.
You could be my guiding light. Keep me company in the night. It's all I need, all I want is for you to stay a little longer now. With arms around me like a border, like the air.
Sch-, zeszliśmy już z Cape Point i lecimy kupić teraz jakieś pamiątki i zaraz lecimy prawdopodobnie na Boulders Beach i na jakieś jedzenie. Widoki tutaj powalają, wszystkim polecam i według mnie tutaj akurat jest bezpiecznie. Byliśmy właśnie na jedzeniu. Jedzenie jest spoko w miarę, jak za taką cenę ujdzie. Bo około, nie wiem, czternaście złotych za pizzę, no to jest spoko, ale problem jest taki, że są tutaj bardzo wkurzające ptaki, które atakują i wyrywają jedzenie. I, e, no to jest na minus ewidentnie, więc jak kupicie jakieś jedzenie, no to lepiej się gdzieś schowajcie albo idźcie, nie wiem, do autokaru, auta, bo no mi, mi wyrwało kawałek pizzy ptak, wyrwał. Jesteśmy właśnie na przylądku Dobrej Nadziei, ale tutaj wieje, nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Ogólnie też bardzo fajnie zrobiliśmy sobie zdjęcie z napisem Cape of Good Hope. No i, e, lecimy dalej. Dojechaliśmy do Boulders Beach, jest tu dość dużo ludzi. E, poszukamy plaży, e, o której właśnie czytaliśmy wcześniej, że jest gdzieś obok i nie ma aż tyle ludzi i też są pingwiny. Prezentuje to się tak.
Like an endless dream, you take me in to a place that I've never been.
Now I am giving in to your touch. I can never get enough. Diving deep into your ocean. Mm, mm, into your ocean. Mm.
Cześć, witam wszystkich kolejnego dnia z Kapsztadu. Dzisiaj w planach nie mamy nic. Lecimy jeść na waterfront i w sumie posiedzimy sobie chyba tam, jakaś kawa, coś takiego. Wrócimy, albo pooglądamy Netflixa. Jesteśmy właśnie w tym food hallu, co wam wcześniej mówiłem, i zamówiliśmy jedzenie. Martyna wzięła sobie jakiegoś gofra, a ja sałatkę. I aktualnie czekam, potem będziemy chyba siedzieć tutaj przez godzinę jakoś i idziemy na zakupy jakieś i do domu. Po jedzeniu przyszliśmy jeszcze na kawę. Okazało się, że jest tu fajna knajpa z widokiem na górę stołową. Bardzo polecam, bo latte kosztuje siedem złotych, więc jest to z dwa razy taniej niż w Polsce. I prezentuje się tak. I za mną znajduje się stadion, w którym w dwa tysiące dziesiątym roku odbywały się Mistrzostwa Świata. Ten, gdzie hymnem było Waka Waka Shakiry. Jest to jeden z największych stadionów w południowej Afryce. I ogólnie jest bardzo fajny, bardzo ładnie się prezentuje. Zresztą pokażę wam może, jak on wygląda z bliska. Siedzimy przy tym oceanie i ogólnie widzieliśmy jakiś statek za mgłą, która się aktualnie tutaj znajduje. A wczoraj, jak byliśmy na wycieczce, e, pan mówił, że rozbił się na przylądku Dobrym Nadziei e, statek e, latający Holender. E, legenda mówi, że ten, kto zobaczy statek, e, tego spotka coś złego. Więc e, miejmy nadzieję, że to nie był on, ale no nic, czekamy na zachód słońca.
Ale ogólnie mieliśmy taką sytuację, że Uber przejechał nasz dom i w sumie jechaliśmy przez jakieś pięć minut. I już oczywiście, że nas zabiją, e, no bo jednak Kapsztad jest dosyć niebezpieczny. Ale no na szczęście jakoś dojechaliśmy, zapłaciliśmy prawdopodobnie chyba tyle samo, ile mieliśmy zapłacić. Ale no tak was informuję, że Uber też zawodzi, bo ogólnie nie było pokazane, jakby naszego auta nie było na nawigacji. Więc no to taka trochę przestroga. Cześć, witam wszystkich z lotniska International Cape Town. E, przyjechaliśmy tutaj Uberem za około pięćdziesiąt złotych, czyli tak jak ostatnio, jest to całkiem spoko cena, ponieważ jedzie się tutaj pół godziny. Ogólnie podsumowując Kapsztad. E, jest to jedno z najpiękniejszych miast, jakie widziałem, ale musicie liczyć się z tym, że jest tu bardzo niebezpiecznie i ginie pięćdziesiąt osób dziennie. Przyjeżdżając, e, na lotnisko mijamy slumsy. Właśnie w tych slumsach jakby po-, na, podczas naszego pobytu czytaliśmy o, o no, sporej ilości zgonów, strzelaniny i tym podobne. Ogólnie wchodząc na Signal Hill, e, wchodząc na Lion's Head, wchodząc na Table Mountains, musicie liczyć się z tym, że mogą was napaść. Na szczęście nam udało się wejść. E, zaczynając temat Kapsztadu poza sezonem, polecam wam raczej, ponieważ no, my akurat pogodę mieliśmy różną, ale z tego co widzim, e, widziałem, e, na pogodę w przyszłym miesiącu, jest, e, całkiem fajna pogoda. E, wiadomo, że latem będzie lepiej, no ale będzie więcej turystów, co jest też minusem. I ceny będą na pewno większe. Podsumowując, e, ceny, za lot da-, daliśmy dwa tysiące pięćset złotych, e, około, bo jeszcze mieliśmy przesiadkę w Dubaju, co tam, e, pewnie wiecie. E, za nocleg daliśmy na osobę sześćset złotych, czyli też całkiem, całkiem. Za jedzenie, transport i atrakcje daliśmy około sto pięćdziesiąt euro, czyli tam sześćset złotych powiedzmy. Co nam daje, że za cały wyjazd do Kapsztadu, czyli do, na koniec Afryki, zapłaciliśmy trzy tysiące siedemset złotych. Myślę, że to jest całkiem spoko cena.